Cześć wszystkim!
You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella. Witam Was już w drugim odcinku Szanella Art Gwiazdka. Dzisiaj zobaczycie, jak rysuję Selenę Gomez, ponieważ pod ostatnim filmem Selena Gomez pojawiała się najczęściej. Oraz na moim fanpage'u również wytypowaliście Selenę. No i lecimy z łapkami, czterysta łapek w górę i kolejny filmik z tej serii. A oczywiście w komentarzu napiszcie mi, kto ma być następny.
People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. Lions gonna come, the birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land.
Więc mam nadzieję, że filmik y, oraz wykonanie Seleny Gomez Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, wchodźcie na grupę, na mojego fanpage'a, dodajcie mnie na Snapchacie, obserwujcie na Instagramie. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnym filmiku. Pamiętajcie, czterysta łapek w górę i lecimy z kolejnym. A w komentarzu oczywiście napiszcie mi, kto ma być następny. Do tego stwierdziłam, że może do kolejnego odcinku wybierzecie charakter mojego rysunku, czy ma być narysowany kredką, ołówkiem czy węglem. Możecie pisać w komentarzach. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the I to the no, no, no.